Stoisz rano w kolejce do ZUS-u. Przed tobą 7 osób. Wszyscy mają te same pytania w głowach. Czy moja emerytura w tym roku wzrośnie? Czy te plotki o lutowej podwyżce to prawda? A może znowu nas oszukają? Słyszysz, jak pani w czerwonym płaszczu szepce do sąsiadki: podobno już w lutym mają wypłacić więcej, ale nie wierzę, dopóki nie zobaczę na koncie. I wtedy patrzysz na swój ostatni przelew. 2430 zł to twoja emerytura. To wszystko, co masz na życie przez cały miesiąc. I myślisz sobie, czy naprawdę będzie więcej? Czy tym razem coś się zmieni? Dzisiaj opowiem ci historię, która może brzmieć jak bajka, ale jest prawdziwa. Historia, która zaczęła się w Sejmie kilka tygodni temu. Historia o tym, jak posłowie, których wybraliśmy, nagle zaczęli mówić o czymś, o czym milczeli od miesięcy. O podwyżce emerytur. Nie za pół roku, nie za rok, ale już w lutym 2026 roku. Tak, słyszałeś dobrze. W lutym, za kilka tygodni. Ale zanim powiem ci, ile dokładnie możesz dostać więcej, muszę najpierw wyjaśnić, dlaczego w ogóle o tym rozmawiamy. Bo to nie jest zwykła waloryzacja, to coś zupełnie innego. I właśnie dlatego tak wielu seniorów stoi teraz w kolejkach, dzwoni do ZUS-u, pyta znajomych, czy to naprawdę prawda? Zacznijmy od podstaw. Każdy emeryt w Polsce wie, co to waloryzacja. To coroczna podwyżka emerytur, która ma chronić nas przed inflacją. Zwykle odbywa się raz w roku, w marcu. Rząd ogłasza wskaźnik waloryzacji, ZUS przelicza świadczenia i w marcowej wypłacie widzimy wyższą kwotę. Tak było do tej pory, tak było od lat. Ale w tym roku coś się zmieniło. I to jest właśnie ten moment, kiedy musisz uważnie słuchać, bo to, co zaraz powiem, może zmienić twoje marcowe plany finansowe. W połowie stycznia 2026 roku, dokładnie 14 stycznia, w Sejmie odbyło się nadzwyczajne posiedzenie Komisji Rodziny i Polityki Społecznej. Na sali pojawili się posłowie z różnych partii. Atmosfera była napięta. Dlaczego? Bo na stole leżał projekt ustawy, której nikt się nie spodziewał. Projekt, który mówił o jednym: przyspieszyć waloryzację emerytur z marca na luty. Przenieść ją o jeden miesiąc wcześniej. Brzmi niewinnie, prawda? Jeden miesiąc to przecież niewiele. Ale dla milionów seniorów w Polsce ten jeden miesiąc może oznaczać różnicę między wyjściem na zero a odłożeniem kilkudziesięciu złotych na leki, na rachunki, na wnuki. I tutaj zaczyna się prawdziwa historia, bo nie chodzi tylko o przyspieszenie.
Chodzi o to, dlaczego nagle po tylu latach rząd zdecydował się na taki ruch. Co się stało? Dlaczego teraz? I co najważniejsze, ile dokładnie dostaniesz więcej? Wyobraź sobie, że jesteś panem Janem. Masz 72 lata. Twoja emerytura to 2600 zł miesięcznie. Żyjesz skromnie. Płacisz za mieszkanie, za prąd, za gaz. Kupujesz leki na ciśnienie, na cukier. Co miesiąc robisz zakupy w Biedronce, bo tam jest najtaniej. I co miesiąc pod koniec liczysz złotówki, żeby wystarczyło do pierwszego. W zeszłym roku, w marcu, dostałeś podwyżkę. O 180 zł więcej. To było dzięki waloryzacji. Pomogło, ale teraz słyszysz w telewizji, że może być jeszcze więcej i że może być wcześniej, więc idziesz do ZUS-u, stoisz w kolejce, pytasz urzędniczkę, czy to prawda, czy w lutym dostanę więcej? A ona patrzy na ciebie i mówi, panie Janie, jeszcze nie wiemy, czekamy na decyzję z Warszawy. I to jest właśnie problem, niepewność. Bo choć Sejm mówi o podwyżce, choć media piszą o lutym, to jeszcze nic nie jest pewne. Jeszcze ustawa nie została podpisana. Jeszcze prezydent musi postawić swój podpis. Jeszcze ZUS musi to wszystko przeliczyć. A czas leci. Luty tuż, tuż. I tysiące seniorów, tak jak pan Jan, siedzą w domach i zastanawiają się, czy zdążą, czy naprawdę dostaje więcej? A jeśli tak, to ile? Teraz powiem ci coś, co może cię zaskoczyć, bo to nie jest zwykła waloryzacja, to nie jest standardowe podniesienie emerytur o kilka procent. To jest coś, co rząd nazywa nadzwyczajnym wsparciem dla seniorów w obliczu wzrostu kosztów życia. Brzmi górnolotnie, ale co to naprawdę znaczy? Otóż według projektu ustawy, który trafił do Sejmu, każdy emeryt ma dostać dodatkowe pieniądze już w lutym. Nie zamiast marcowej waloryzacji, ale oprócz niej. Czyli dwa razy, najpierw w lutym, potem w marcu. Czy to możliwe? Czy rząd naprawdę może sobie na to pozwolić? I dlaczego o tym nie mówią głośno w telewizji? Otóż sprawa jest taka. Rząd zdał sobie sprawę, że inflacja w Polsce wciąż jest wysoka. Ceny rosną, żywność droższa, prąd droższy, gaz droższy. I seniorzy, którzy żyją z emerytur, są najbardziej narażeni. Dlatego pojawił się pomysł, zamiast czekać do marca, przyspieszyć waloryzację. Dać ludziom pieniądze wcześniej, w lutym, żeby mogli kupić jedzenie, zapłacić rachunki, nie czekając kolejnego miesiąca. To logiczne, to sensowne, ale jest haczyk, bo przyspieszona waloryzacja to jedno, ale ile konkretnie dostaniesz? Tutaj zaczyna się zagadka, bo rząd nie podał jeszcze oficjalnego wskaźnika waloryzacji na 2026 rok, Zwykle ogłasza go w lutym po przeliczeniu danych z GUS-u. Ale jeśli waloryzacja ma być w lutym, to wskaźnik musi być znany już teraz. I tu zaczyna się problem. Według nieoficjalnych informacji, a te krążą po korytarzach Sejmu i biurach ZUS-u, wskaźnik waloryzacji na 2026 rok ma wynieść około 7%. 7%. Co to znaczy dla ciebie? A jeśli masz emeryturę 2000 zł, 7% to 140 zł więcej miesięcznie. Jeśli masz 2500 zł, to 175 zł. Jeśli 3000 zł, to 210 zł. To są pieniądze, które naprawdę mogą coś zmienić. To jest różnica między kupnem mięsa dwa razy w tygodniu a cztery razy. To jest różnica między oszczędzaniem na leki a kupowaniem ich na czas. To jest różnica, która dla seniora znaczy wszystko. Ale, i tutaj jest ten dramatyczny zwrot, o którym mówiłem na początku, 7% to nie jest pewne. To są nieoficjalne dane. Oficjalnie rząd jeszcze nic nie potwierdził. Dlaczego? Bo jest jeden problem. Problem, o którym media milczą. Problem, który może wszystko zmienić. Otóż ZUS ma swój budżet, ma określoną kwotę na wypłatę emerytur i jeśli nagle miliony seniorów dostaną podwyżkę nie w marcu, ale już w lutym, to ZUS musi znaleźć te pieniądze wcześniej. Musi je mieć na kontach, gotowe do przelewu. A to nie jest łatwe, bo pieniądze do ZUS-u wpływają z naszych składek, z podatków, z budżetu państwa i wszystko jest zaplanowane z wyprzedzeniem. Marcowa waloryzacja zaplanowana, lutowa niezaplanowana. I tutaj rodzi się pytanie, skąd ZUS weźmie te pieniądze? Wyobraź sobie, że jesteś szefem ZUS-u. Masz na biurku projekty ustawy. Rząd mówi, wypłać emeryturom więcej już w lutym, a ty patrzysz na budżet i widzisz, że te pieniądze są zaplanowane na marzec. Co robisz? Pożyczasz? Prosisz rząd o dodatkowe środki? Przekładasz inne płatności? To nie jest łatwa decyzja. I to właśnie dlatego tak wiele osób w ZUS-ie, w ministerstwie, w Sejmie jest teraz pod ogromną presją. Bo czas leci, luty za kilka tygodni, a decyzji wciąż nie ma. I teraz wrócę do pana Jana. Pan Jan wrócił do domu po wizycie w ZUS-ie. Usiadł przy stole, wyjął kalkulator i zaczął liczyć. Jeśli dostanę 7% więcej, to 182 zł. Jeśli dostanę w lutym, to będę miał czas kupić prezent dla wnuczki na urodziny. Jeśli w marcu, to będzie za późno. Pan Jan, tak jak tysiące innych seniorów w Polsce, czeka. Czeka na wiadomość, na oficjalne ogłoszenie, na pewność. Ale jest jeszcze jeden zwrot w tej historii.
Bo nie wszyscy dostaną tyle samo. Waloryzacja działa proporcjonalnie. Im wyższa emerytura, tym wyższa podwyżka w złotówkach. Ale ZUS przewidział także coś innego. Coś, o czym mało kto wie. Otóż według projektu, oprócz waloryzacji, może pojawić się także jednorazowy dodatek. Tak, słyszałeś dobrze? Dodatek. Nie podwyżka, ale jednorazowa wypłata. Dla kogo? Dla emerytów, którzy mają świadczenia poniżej minimalnej emerytury. Dla tych, którzy naprawdę są w najtrudniejszej sytuacji. Minimalna emerytura w Polsce to obecnie 1796 zł. Jeśli twoja emerytura jest niższa, powiedzmy 1500 zł, 1600 zł, możesz dostać dodatkowe pieniądze, żeby wyrównać tę różnicę. I ten dodatek może pojawić się właśnie w lutym, razem z waloryzacją, czyli jeśli jesteś w tej grupie, możesz dostać nawet kilkaset złotych więcej, naraz, w lutym. Czy to możliwe? Tak. Czy to pewne? Nie. I tutaj znowu wracamy do niepewności. Bo rząd mówi jedno, posłowie obiecują drugie, ZUS czeka na trzecie, a my, seniorzy, stoimy pośrodku i nie wiemy, co myśleć. Czy możemy planować? Czy możemy liczyć na te pieniądze? Czy możemy mówić dzieciom, w lutym będę miał więcej, pomogę wam z rachunkami, a może lepiej milczeć i czekać? I teraz powiem ci coś, co może brzmieć kontrowersyjnie, ale co jest prawdą. Rząd potrzebuje tych pieniędzy, żeby pokazać, że dba o seniorów, bo zbliżają się wybory, bo społeczeństwo obserwuje, bo emerytury to temat, który porusza miliony Polaków. I każdy rząd, niezależnie od partii, wie, że seniorzy głosują, że seniorzy pamiętają obietnice i że seniorzy oczekują działań, a nie słów. Dlatego lutowa waloryzacja to nie tylko kwestia finansów, to także polityka, to gra, w której stawką są nasze emerytury i nikt nam tego głośno nie powie, ale wszyscy o tym wiedzą. Wszyscy, którzy śledzą wiadomości, którzy czytają gazety, którzy rozmawiają z innymi seniorami, wszyscy wiedzą, że to nie jest przypadek, że luty został wybrany nieprzypadkowo, że to ma być sygnał: widzimy was, słyszymy was i pomagamy wam. Ale czy naprawdę pomaga? Czy 7% więcej to wystarczająco dużo, żeby pokryć rosnące koszty życia? Przecież chleb drożeje, masło drożeje, rachunki rosną. I nawet jeśli dostaniesz 180 zł więcej, to czy to wystarczy? Czy to coś zmieni? Dla jednych tak, dla innych nie. Ale jedno jest pewne, każda złotówka się liczy. Każda złotówka to kawałek godności. To możliwość, żeby nie prosić dzieci o pomoc. To możliwość, żeby pójść do sklepu i nie liczyć każdej dwudziestki. I teraz przejdźmy do konkretów, bo wiem, że czekasz na liczby, na daty, na pewność, więc powiem Ci, co wiemy na dzisiaj, 3 lutego 2026 roku.
Wiemy, że Sejm rozpatruje projekt ustawy o przyspieszeniu waloryzacji na luty. Wiemy, że jeśli ustawa przejdzie, to ZUS będzie miał 2 tygodnie na przeliczenie wszystkich świadczeń. Wiemy, że nieoficjalny wskaźnik waloryzacji to 7%. Wiemy, że oprócz waloryzacji może pojawić się jednorazowy dodatek dla najmniej zarabiających emerytów. I wiemy, że jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to 1 marca, tak, 1 marca, bo wypłaty lutowe przychodzą z początkiem marca, zobaczymy na kontach wyższą kwotę. Ale jest jeszcze jedno jeśli. Jeśli prezydent podpisze ustawę, jeśli ZUS zdąży przeliczyć, jeśli rząd znajdzie pieniądze w budżecie. To dużo jeśli. I dlatego wielu seniorów, tak jak pan Jan, czeka. Czeka i się martwi. 2 tygodnie temu rozmawiałem z panią Krystyną, ma 68 lat. Jej emerytura to 2100 zł. Powiedziała mi, ja już nic nie planuję, jak było, tak będzie. Obiecywali tyle razy, a później nic. Lepiej nie liczyć, żeby się nie rozczarować. I wiesz co? Rozumiem ją. Bo ile razy słyszeliśmy obietnice, ile razy czytaliśmy nagłówki wielka podwyżka dla emerytów. A potem, kiedy przychodziła wypłata, było 50 zł więcej. 50. Za które nawet pełnego koszyka w sklepie nie kupisz. Ale tym razem, i to jest właśnie ten dramatyczny zwrot, tym razem może być inaczej, bo 7% to nie są 50 zł. To są prawdziwe pieniądze. To jest kwota, która może coś zmienić. I rząd wie, że jeśli teraz nie dotrzyma obietnicy, to seniorzy zapamiętają. Zapamiętają przy urnach wyborczych. Zapamiętają, kiedy dzieci zapytają: mamo, tato, na kogo głosujecie? I dlatego moim zdaniem tym razem szansa, że lutowa waloryzacja się wydarzy, jest naprawdę duża. Ale załóżmy, że się stanie. Załóżmy, że 1 marca otwierasz SMS-a z banku i widzisz wpływ 2782 zł zamiast 2300 zł. Co wtedy? Co zrobisz z tymi dodatkowymi pieniędzmi? Kupisz leki, odłożysz na lepsze jedzenie, pomożesz wnukom? A może, i to jest równie ważne, po prostu poczujesz ulgę. Ulgę, że nie musisz się martwić do końca miesiąca, że starczy, że dasz radę. I to jest właśnie sens tej całej historii. Bo waloryzacja to nie tylko cyfry, to nie tylko procenty i złotówki, to poczucie bezpieczeństwa, to godność, to szacunek dla ludzi, którzy pracowali całe życie, którzy budowali ten kraj, którzy płacili składki przez 40 lat, żeby teraz dostać emeryturę, z której ledwo da się przeżyć. Więc tak, lutowa waloryzacja to ważne wydarzenie. To coś, na co warto czekać. Ale to także moment, żeby zadać sobie pytanie, czy to wystarczy? Czy 7% to wszystko, czego możemy oczekiwać? Czy system emerytalny w Polsce jest sprawiedliwy?
Czy seniorzy dostają to, na co zasługują? To trudne pytania i nie ma na nie łatwych odpowiedzi, ale jedno jest pewne. My, seniorzy, mamy prawo domagać się więcej. Mamy prawo domagać się przejrzystości. Mamy prawo wiedzieć, ile dostaniemy, kiedy dostaniemy i dlaczego, i mamy prawo, żeby rząd nas słuchał, bo to my zbudowaliśmy ten kraj, to my pracowaliśmy, to my zasługujemy na szacunek. I teraz na zakończenie powiem ci coś od siebie. Jeśli doczytałeś do końca, jeśli słuchałeś tej całej historii, to znaczy, że temat emerytur jest dla ciebie ważny, że chcesz wiedzieć, co się dzieje, że nie chcesz być zaskoczony. I to jest bardzo dobrze, bo wiedza to siła, wiedza to możliwość planowania, wiedza to spokój ducha. Dlatego chcę cię zachęcić, śledź ten kanał, bo będę informował cię o każdej zmianie, o każdej decyzji Sejmu, ZUS-u, rządu. Będę tłumaczył skomplikowane ustawy prostym językiem. Będę pokazywał, ile dokładnie dostaniesz i kiedy, bo zasługujesz naprawdę. Nie na plotki, nie na nagłówki w internecie, ale na rzetelną, sprawdzoną informację. Jeśli ten film był dla ciebie pomocny, kliknij subskrybuj poniżej, włącz dzwonek, żeby nie przegapić żadnego materiału i podziel się tym filmem z rodziną, ze znajomymi, z innymi seniorami, którzy też czekają na wiadomości o emeryturach, bo razem jesteśmy silniejsi, razem możemy domagać się więcej. A jeśli masz pytania, napisz w komentarzu. Postaram się odpowiedzieć na każde. Bo ten kanał to nie tylko moje słowa, to także twoje pytania, twoje doświadczenia, twoje historie. I pamiętaj, luty to już za kilka tygodni. Wkrótce dowiemy się, czy waloryzacja naprawdę się wydarzy, czy dostaniemy te dodatkowe pieniądze, czy pan Jan kupi prezent dla wnuczki, czy pani Krystyna przestanie się martwić, a ja będę tutaj, żeby ci o tym opowiedzieć, krok po kroku, złotówka po złotówce. Do zobaczenia w kolejnym filmie i trzymaj się ciepło, zarówno jeśli chodzi o ubranie, jak i o portfel, bo luty w Polsce potrafi być zimny, ale może tym razem, dzięki waloryzacji, będzie choć trochę cieplej.